Proszę o sygnał. Dzień dobry, witam Państwa. Marzec to tradycyjnie miesiąc świadomości endometriozy. Jako przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Endometriozy, który w polskim Sejmie powstał ponad 2 lata temu, dzisiaj zwołaliśmy posiedzenie tego zespołu, aby porozmawiać o problemach Polek. Endometrioza to ciężkie schorzenie ginekologiczne. W skali Polski szacujemy, że cierpi na nią około 2 milionów kobiet. To bardzo liczna grupa Polek, które codziennie muszą mierzyć się z bólem, cierpieniem, ale często też obojętnością systemu ochrony zdrowia. O tym wszystkim, jak radzić sobie z tą chorobą, ale także jak zwiększyć świadomość odnośnie tej choroby, diagnostykę i leczenie, rozmawialiśmy dzisiaj na posiedzeniu zespołu przez blisko 2 godziny. Ale tym, kto jest najważniejszy podczas obrad tego zespołu, kto był najważniejszym, to kobiety, które działają w stowarzyszeniach pacjenckich, ale także lekarze, ale także, to też bardzo ważne, dobrze, że byli na tym posiedzeniu parlamentarnego zespołu przedstawiciele NFZ-u i Ministerstwa Zdrowia. Oddam teraz głos pani prezes Fundacji Pokonać Endometriozę.
Dzień dobry Państwu. Walka właśnie fundacji i stowarzyszeń chorych na endometriozę kobiet w Polsce to jest wskazywanie tego problemu, że nie ma nas w ogóle w systemie i również innych problemów, które dotykają naszego zdrowia. Ale o ten system walczymy już tak po cichu wiele lat. Od kiedy powstała nasza fundacja, cały czas wskazujemy na ten problem Ministerstwu Zdrowia i można powiedzieć, że w dniu dzisiejszym to rozwiązanie nastąpiło. Przynajmniej w takim stopniu, że zaczniemy budować ten system od podstaw. Powstał zespół przy Ministrze Zdrowia, który zajmie się problemami endometriozy w Polsce i mam nadzieję, że te wszystkie postulaty i te wszystkie rzeczy, które dotyczą kobiet chorych na endometriozę w Polsce, zaczną być rozwiązywane i będziemy tylko do tego systemu dokładać cegiełki, które pozwolą na zaopiekowanie się kobietom chorą na endometriozę. Dziękuję.
Małgorzata Dębińska, aktywistka na rzecz kobiet chorych na endometriozę. Proszę Państwa, przyjechałyśmy tutaj z ważnymi informacjami właśnie tutaj, czego potrzebują Polki chorujące na endometriozę. Są to postulaty.
Na wystawie Endopolki listy piszą, na którą Państwa serdecznie zapraszamy, możecie znaleźć Państwo właśnie roll-up z takimi postulatami, na których bardzo prosimy składać podpisy poparcia. Postulaty te mogą stać się punktem zwrotnym dla kobiet chorujących na endometriozę, ponieważ jest nas aż 1 na 8 w Polsce. To ważny głos w ważnej sprawie, ponieważ od 30 do 50% kobiet chorujących na endometriozę cierpi również na bezpłodność. Chciałabym również, proszę mi pozwolić, zacytować słowa doktora Mikołaja Karmowskiego, specjalisty od leczenia endometriozy. Nasza grupa specjalistów do walki z endometriozą jest bardzo osamotniona. Zwykły ginekolog siedzący w przychodni nie ma zazwyczaj o tej chorobie pojęcia. On nie jest w stanie ani rozpoznać, ani leczyć endometriozy. Stąd my niestety walczymy też systemem. To, że te pacjentki trafiają w tak zaawansowanych stadiach do nas, to jest też wynikiem tego, że bardzo późno jest ta choroba rozpoznawana. Zazwyczaj jest to 7 do 10 lat od jej rozpoczęcia, a nawet często i później. Dziękuję bardzo.
Katarzyna Gieroba, Fundacja Endopolki.
Chyba pani ją wpuściła, tak?
Tak, tak, właśnie. Proszę bardzo.
Katarzyna Gieroba, Fundacja Endopolki. Drodzy Państwo, endometrioza jest chorobą przewlekłą, co oznacza, że jej leczenie tak naprawdę ma na celu poprawę jakości życia kobiet na nią chorujących. Endometrioza wymaga kompleksowego leczenia. Oznacza to w praktyce, że kobiety chorujące na endometriozę powinny być pod opieką sztabu specjalistów. I mam tutaj na myśli fizjoterapeutkę uroginekologiczną, dietetyka, psychologa czy psychoterapeutę i specjalistę w leczeniu bólu przewlekłego. Niestety te wszystkie specjalizacje, te wszystkie konsultacje są płatne i cenę płacą w tym momencie pacjentki, a koszty takiego kompleksowego leczenia endometriozy to czasami nawet kilka tysięcy złotych miesięcznie. Problem jest jeszcze w tym, że endometrioza jest jedną z tych chorób, które bardzo konsekwentnie wykluczają kobiety z aktywności zawodowej. Kobiety te w miarę możliwości starają się zmienić pracę, starają się zredukować swój etat, zmieniają pracę stacjonarną na pracę zdalną. Niestety część z nich również rezygnuje całkowicie z pracy i pozostaje na zasiłku dla bezrobotnych. Ostatni aspekt, który dzisiaj też bardzo szeroko został poruszony podczas tego posiedzenia, to to, że endometrioza jest jedną z najczęstszych przyczyn niepłodności. Jest to nie tylko choroba, która dotyka kobiety, ale również mężczyzn, dotyka całych rodzin, bo jest to problem społeczny. Bardzo dziękuję.
Jako członkini Parlamentarnego Zespołu do Spraw Endometriozy oraz w imieniu pani marszałek Kidawy-Błońskiej, która naszą wystawę objęła swoim patronatem, chciałabym zaprosić Państwa. Prezentujemy tam 12 listów, które są finałem ogólnopolskiej akcji Endopolki listy piszą. Proszę się zapoznać z tragediami kobiet, z którymi muszą się na co dzień spotykać osoby, które na tę straszną chorobę chorują. 12 listów, ponieważ 12 lat średnio trwa proces postawienia prawidłowej diagnozy. Oby się to jak najszybciej zmieniło. Zapraszam serdecznie. Dziękuję.
Ja mam takie pytanie, jeśli chodzi o sam proces leczenia, od momentu, kiedy kobieta dowiaduje się o tym, że ma zdiagnozowaną endometriozę, ilu mniej więcej specjalistów potrzeba do tego, aby zacząć i wdrożyć leczenie i jacy to są specjaliści? Czy to się opiera tylko na ginekolodze? Czy to jest...
Ja myślę, że pan doktor odpowie chyba najbardziej szczegółowo.
Żeby przede wszystkim powinniśmy rozpoznać tę chorobę. Do tego potrzebujemy jednego sprawnego specjalistę, który będzie znał się na takich podstawach diagnostycznych endometriozy. Natomiast ten specjalista będzie ordynował, jak powinno wyglądać leczenie. A leczenie endometriozy jest leczeniem bardzo złożonym, które opiera się o często dietetyka, fizjoterapeutę, konsultację ginekologa zajmującego się chirurgicznym leczeniem tej choroby, lekarza zajmującego się płodnością, czasami psychologa, psychoterapeutę, nieraz nawet i psychiatrę, specjalistę leczenia bólu, więc jest to choroba o bardzo złożonym problemie. Więc wszystko zależy od tego, jaka jest skala danego problemu, ponieważ nie wszystkie te pacjentki będą posiadać no, pełen zakres objawów, pełen zakres oczywiście problemów i to od lekarza takiego, powiedzmy, który jakby w pierwszej kolejności rozpoznaje tą chorobę, powinno zależeć od tego, w jaki sposób poprowadzi tą, w jakim typie leczenia.
Czyli rozumiem, że żaden jakby systemowy taki proces jednolity dla wszystkich kobiet nie może być stworzony, to musi być stosowany indywidualnie, tak?
Oczywiście ideą byłoby tak, żebyśmy mieli w Polsce centra zajmujące się leczeniem endometriozy, czyli jakby w sposób totalnie kompleksowy, ponieważ część tych aspektów, o których mówiłem, no to one będą zawsze towarzyszyć leczeniu, czyli między innymi zawsze to będzie postępowanie z jednej strony farmakoterapia, jeśli chodzi o kwestię stabilizacji choroby, ale również kwestia związana z dietą, ze zmianą stylu życia, z fizjoterapią uroginekologiczną, czasami wsparciem psychologicznym. Natomiast endometrioza, w zależności od tego, w jakim stopniu zostaje rozpoznana, stwarza jeszcze inne problemy. W pewnym momencie może się włączyć też specjalista chirurgicznego leczenia tej choroby, czy też na przykład lekarz psychiatra, czy lekarz zajmujący się medycyną bólu. Więc nie ma tutaj stałego zespołu, który miałby od razu w pewnym zakresie zajmować się pacjentką. Natomiast to powinniśmy dążyć do tego, żeby byli specjaliści zajmujący się leczeniem endometriozy, którzy będą ordynować proces dalszego leczenia, w zależności od danej potrzeby. Część będzie to zawsze kwestia stała dla leczenia, czyli właśnie to, co mówiłem, dieta, fizjoterapia, farmakoterapia i przede wszystkim medycyna płodnościowa. Część będzie w zależności od tego, z jakim problemem nam się przyszło mierzyć.
Zgodnie z zasadą lepiej zapobiegać niż leczyć. Czy
Niestety nauka na całym świecie próbuje wyjaśnić, skąd się bierze endometrioza. Mamy wiele różnych teorii. Natomiast jedne są bardziej logiczne, drugie mniej. Natomiast cały czas nie znamy dokładnego patomechanizmu tej choroby. Jeżeli pewnie byśmy znali ten patomechanizm, łatwiej byłoby dzisiaj wymyślić i skonstruować leczenie celowane, prowadzące do wyleczenia tej choroby. Niestety dzisiaj aktualny stan wiedzy pozwala nam na głównie leczenie zachowawcze, czyli takie, które powoduje nam spowolnienie procesów chorobowych, bądź zatrzymanie tej choroby, bądź przede wszystkim niwelowanie powikłań, jakie ona może spowodować.